Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy znasz takie osoby, które mają patent na mądrość, które wcale nie są specjalistami, ale wypowiadają się na każdy temat? Na przykład leżąc na kanapie, wypowiadają się na temat techniki, którą posługują się piłkarze podczas meczu. I oczywiście co? Oczywiście krytykują sami, nigdy nie stąpając ani kroku na boisku. Oni najczęściej mają wysokie mniemanie o sobie i uważają, że mają prawo krytykować, mają prawo wyrażać swoje zdanie. Z drugiej strony, czy znasz takie osoby, które robią niesamowite rzeczy, którzy są ekspertami w danej dziedzinie, a ujmują sobie i ciągle mówią, że nie są wystarczająco dobrzy, że im się wydaje, że oni jeszcze mogliby więcej tej wiedzy zdobyć i sami sobie tę wiedzę ujmują. Ja z takimi osobami mam najczęściej do czynienia w Sukces to ja, kiedy spotykamy na przykład osoby, które otrzymują tytuł Bizneswoman Roku i one mówią, no ale ja tak właściwie to co ja takiego wielkiego zrobiłam? I ujmują sobie, czyli zabierają sobie splendor, zabierają sobie te wartości i zabierają sobie same tę wiedzę ekspercką, którą posiadają. Jedną i drugą rzecz opisali badacze. Nazwali to zjawiskiem Krugera-Dunninga. Ci dwaj badacze badali właśnie to zjawisko, że są osoby, które nie mają kompetencji, a wyrażają te kompetencje, i są osoby, którzy są ekspertami, a sami sobie ujmują. I tutaj znowu rola jest ogromna, rola poczucia własnej wartości i pewności siebie. Bo pewność siebie, zwłaszcza jeżeli się jest ekspertem, to trzeba budować właśnie na tym. Ci, którzy nie są ekspertami, oni sami po chwili zrozumieją, że bardzo łatwo ich jest z tego ich przekonania i mniemania o sobie strącić. Natomiast eksperci, jeżeli da im się troszeczkę poczucia własnej wartości, no to rzeczywiście zaczynają rosnąć w siłę.
Bądź raczej tym ekspertem i nigdy nie odejmuj z siebie, nie umniejszaj sobie. Pracuj na tym, co jest Twoją mocną stroną, w czym jesteś dobry, w czym jesteś dobra. Miłego dnia.